Wybraliśmy się na spacerek i oto ukazuje nam się śliczne angielskie miasto York. Jest to hrabstwo West Yorkshire i naprawdę polecam się tu wybrać, bo są piękne kanały, ale mają również mury, które otaczają całe miasto. O, tutaj nawet widać kawałek tych murów w tym miejscu, po których można nawet się przespacerować. Także polecam. Można również sobie zrobić taki city cruise. Wsiadasz, płacisz i oglądasz. I zupełnie przypadkiem, schodząc tutaj obok murów, trafiliśmy na pokaz militariów. Polecam się wybrać do okolicznego parku. Jest tutaj naprawdę piękniście. Tam na górce stoi taki stary zamek bądź dom szlachcica. <laughs> Dużo tutaj w Anglii takich miejsc. Warto się wybrać, jak ktoś będzie, polecam. Ciekawsko można liznąć historii. Są tutaj mury starej katedry, ale jest również imponująco piękna nowa katedra. I oto właśnie przechadzając się takimi pięknymi uliczkami w angielskim stylu, ukazuje nam się śliczna katedra. Minster of York się nazywa i robi naprawdę imponujące wrażenie. Angielska budka telefoniczna. Turystów jest sporo, ale nie ma co się dziwić, bo naprawdę, naprawdę robi to wrażenie niesamowite. Wewnątrz również. My nie będziemy wchodzić do wewnątrz, ale zobaczymy sobie ją na zewnątrz. Śliczna, śliczna, duża, pięknie zdobiona. Spróbujemy znaleźć lepszą perspektywę. O, tutaj od frontu. Drzewo nam nie pomaga, co prawda, ale damy sobie radę. Uwaga. Pięknie to wygląda. Super. Jeszcze boczne ujęcie.
Można sobie tutaj przyjść, posiedzieć, spędzić miło czas w parku z przyjaciółmi, wypić herbatkę, zjeść dobrego loda. Warto tu przyjechać chociażby po to, żeby się przejść tymi pięknymi, urokliwymi, staroangielskimi uliczkami. Fajne takie ubrania. Jest tutaj mnóstwo takich sklepów. Malutkich, większych. W ogóle w Yorku kiedyś żyły duchy. Jest taka historia, że w podziemiach właśnie tam urzędowały i nawet można tutaj kupić figurki, które upamiętniają. Okej, i tym akcentem będziemy kończyć wizytę w Yorku. Polecamy. Kto nie był, musi tu przyjechać.